Hej ludzie, Paziu tutaj. Zacznijmy tydzień od pozytywnej informacji. Tango Gameworks żyje i zostało kupione przez Kraftona. Tak, studio, które zostało na początku roku zamknięte przez Microsoft, odrodziło się jak Feniks z popiołów i zostało kupione przez właśnie Kraftona. To był wydawca, który wydał jakiś czas temu Callisto Protocol. Ogólnie oni są odnogą wyda- wydawcy, który się zajmuje bardziej grami mobilnymi i online'owymi. I tutaj właśnie oni starają się jakoś przebić do gier single player. Trochę mnie boli, że w informacji do mediów jest mówione tylko o tym, że jest Hi-Fi Rush w rękach Kraftona, że nie wiem, czy Evil Within, czy e, Tokyo Ghostwire jest też w rękach Kraftona, czy zostało w rękach Bethesdy i Microsoftu. Ale zacznijmy od tego, to jest piekielnie pozytywna informacja. Cieszę się, że studio, które potrafiło dostarczyć tak fajny produkt, jakim był Hi-Fi Rush, będzie mogło dalej robić gry. Mam nadzieję, że Krafton nauczył się masę rzeczy przy produkcji Callisto Protocol i będzie potrafił wymagać i wspierać e, Tango. Bo według mnie nie ma nic ważniejszego niż ciągłość tworzenia pro- projektów. Bo tylko dzięki temu możemy mieć pracowników, którzy zyskują doświadczenie, którzy potrafią zrozumieć dany gatunek i potrafią rozwijać się dalej. Mam też nadzieję, że udało się zatrzymać większość pracowników Game Workshopa, bo często tak jest, że przy takich powiedzmy sobie odrodzeniach masa pracowników tych bardziej doświadczonych już sobie znalazło pracę gdzie indziej, bo wiecie, doświadczony pracownik i dobry pracownik na jakieś dziewięćdziesiąt procent zawsze sobie znajdzie gdzieś robotę. Co oprócz tego, zastanawia mnie zachowanie Microsoftu, bo Microsoft ostatnio otworzył nowe studio dwa A, które ma się zajmować mniejszymi projektami. Do tego jeszcze Activision otworzyło w Polsce studio, które się chyba nazywa Nowhere, coś takiego. Bardzo sarkastyczna nazwa, muszę przyznać. I jednocześnie Microsoft pozwala, żeby ten bardziej doświadczone studia, jak właśnie Tango czy Toys for Boys, odłączyły się od niego? Chociaż nie wiem, Toys for Boys chyba mają umowę z Microsoftem na jakiś tytuł, ale wciąż to jest bardzo, jakby to powiedzieć, <laughs> bardzo takie dziwne zachowanie Microsoftu. Bo to tak jakbyś kupił, tak jakbyś kupił studia, nie wiedział, co z nimi zrobić i je puścił, a to są, były jedne z bardziej doświadczonych studiów.
Bo przecież Tango wydało Tokyo Ghostwire i Hi-Fi Rusha w krótkich odstępach, a Toys for Boys potrafili zrobić Spyro remake'a i rewelacyjnego Crasha czwórkę. Ja o Crashu czwórce w ogóle kiedyś zrobię osobny filmik. I ogólnie mam na, coś czuję, że będziemy mieli więcej takich informacji przy zamknięciach niektórych studiów. Dlaczego? Bo wydawcy rozumieją, że jednak doświadczenia nie kup-, doświadczenia nie kupisz. Że możesz stworzyć nowe studio i zebrać doświadczonych ludzi, ale oni będą muszą się zgrać. A nawet jak kupisz studio, które zostało przez kogoś wyplute, to jeżeli są tam jakieś osoby zarządzające, jeżeli tam jest zespół ludzi zgrany, to łat-, to łatwiej na podstawie tego coś zbudować niż od zera. Bo na przykład no, te studia, co teraz Microsoft czy Activision założyło, no to będą potrzebowały parunastu miesięcy, jak nie lat, żeby się zgrać i żeby zrobić jakiś projekt. Ale wciąż, no nie mogę uwierzyć, że Tango przeżyło. Chciałbym, żeby Tango miało prawa do wszystkich swoich marek, no bo taki Hi-Fi Rush zasługuje na sequel. No, przez tą całą falę i przez te wszystkie nagrody, jakie zdobył, zasłużył na to, żeby zdobyć sequel, zdobyć możliwość zrobienia sequela, no i jeszcze zasłużył na to, żeby rozwijać to I P, no i na fizyczną kopię. Mam nadzieję, że ta umowa nie wpłynie na stworzenie fizycznej kopii Hi-Fi Rusha, bo naprawdę muszę mieć tą grę na, na półce. Poza tym, jeżeli chodzi o takie życie studia po rozstaniu się z dużym wydawcą, trudno powiedzieć, czy to będzie coś, czy to będzie pozytywne, czy nie, bo czasem udaje się zatrzymać ten flow w zespole, że ty po prostu to trochę tak jak, nie wiem, chyba Kucharczyk powiedział w dziewięćdziesiątym drugim, że do tego, do trenera, że zmieniamy szyld i jedziemy dalej, że to oni mają przejść do głównej reprezentacji i lecimy dalej. To czasem się tak udaje w niektórych studiach, że po prostu mamy nowego wydawcę, ale zmieniamy szyld, lecimy dalej, a czasem po prostu to doprowadza do tego, że studio ma za dużo liny i samo się chce powiesić, bo po prostu nie czują się z wydawcą. Tutaj trzymam kciuki, aby się wszystko udało, aby po prostu Tango mogło tworzyć nowe tytuły. Chciałbym zobaczyć nowego The Evil Within, chciałbym zobaczyć Hi-Fi Rusha, chciałbym zobaczyć jakieś nowe serie, nową grę od nich.
Może w jakimś poważniejszym klimacie, no nie wiem, ale na pewno potencjał to studio ma. I jeżeli e, Krafton czy Krafton kupił to studio, to oznacza też, że ktoś tam musiał <laughs> zostać, że nie kupił samych takich kości. Bo raczej jeżeli kupiłby samą markę Hi-Fi Rush, to nie wiem, czy by był w stanie zebrać nowe studio, które by zrobiło grę o podobnym, o podobnej jakości, jak, jak pierwszy Hi-Fi Rush. Ale to też jest ciekawe, że nie, mo- że nie możemy już spisywać studia na stratę, nawet jak zostało nam prosto powiedziane, że studio zostało zamknięte, bo za parę miesięcy może się okazać, że to studio odrodzi się jak Feniks z popiołów. To jest po prostu tak porą- ta branża jest tak porąbana, że już teraz niczego nie możesz być pewny. A co wy o tym myślicie? Co byście chcieli zobaczyć od e, Tango Game, Gameworksa? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli świetny tydzień. Trzymajcie się. Pa, pa.
Everybody lives, Rose. Just this once. Everybody lives!